Ha, dobrze, że zwinąłem to podczas ostatniego skoku na sklep z brutalnymi brońmi. Ech, sparaliżowany.
Sparaliżowałeś go? Po co? Zabieraj diamenty i zabij.
W mordę, nie miał nic. Czyżby ten też był niewinny?
Tyle morderstw na darmo. Zaraz się zastrzelę.
No, racja. A to był taki świetny plan.
Zwiewamy z miasta. Za te morderstwa grozi nam trochę więcej niż czterdzieści osiem godzin.
No, tak trzeba będzie zrobić. Ja nie mam zamiaru.
Eryk! Eryk! Co jest do cholery?
No, wstawaj, ruchy! Hę, ej, co jest?
O, patrzeć pod nogi potraki. Co za hamuwa w tym mieście.
Ech, ho, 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 ho.
Chamstwo w państwie.
Uważaj, jak leziesz, kaleko.
Rozboje na Źródlanej. Sprawdź to.
Sprawdzę to. Uuu. Kolejny trup? A! O, o, żyje. To na pewno nie ten bandyta, bo on nie zostawia żywych ofiar. Przejrzałem go na wylot. To musi być niezrównoważony psychicznie człowiek, który uwielbia zabijać, a nic nie ma w zamian. Tak jest na sto procent. Ech, no cóż, poczekamy, co opowie nam ten kolega.
To on, szefie.
Tak.
Znakomicie. Chcę z nim porozmawiać.
Eee, nie da rady, szefie. Dostał gazem paraliżującym. Będzie nieprzytomny przez jakieś trzy godziny.
Co? Nie mogłeś wybrać czego innego? Ech, co ja będę robił przez tyle czasu?
He, a co to? Szefie, telefon.
Odbierz.
Co z tobą? Mamy uciekać. Masz być u mnie za godzinę.
Hmm, przypomnij mi adres.
Ech, ty sklerotyku.
Mhm, te. Hmm, szefie, to chyba był jego wspólnik.
Walić wspólnika. Diamenty najważniejsze. Zajmiesz się nim później.
To był taki bandyta. Skórzasty, wysoki. Paraliżował mnie. I tyle pamiętam.
Chciał pana zabić?
Nie, mówił coś o diamentach i magnetowidzie. Pokazywałem mu mój nowy magnetowid.
Czyżby nie chodziło mu tylko o zabijanie? Zastanawiające. Ej, a co to? O proszę, to na pewno buciory tego kretyna. O, a tutaj jest druga para. A, już wiem. Na pewno miał przy sobie dodatkową parę butów i nią naciskał tak na podłoże. O, demonstruję. Chciał zmylić ślady, cwaniaczek. Ale nie ze mną takie numery. Ja przejrzę każdego. Pójdę za tymi śladami.
Hmm, hmm.
Ej, ej, gdzie ja jestem?
Mm, mm. Ej, grzecznie!
Hej!
O, budzi się nasz śpioszek. Jak? Gdzie moje diamenty?
Moje diamenty jakby co? Co ty za jeden dziadu?
Jestem Don Giovanni. To mnie ukradłeś klejnoty. Gdzie one są?
Ech, przepadły. Żaden z klientów R T V ich nie miał.
Nie wziąłeś pod uwagę, że to sprzedawca mógł cię oszukać? Zataić? Albo nie podać wszystkich nazwisk?
Ale on e, chyba nie widział mnie, jak chowałem.
Gówno prawda. Widzieli cię wszyscy, nawet mój szpieg.
To niemożliwe!
Od razu mogłem jego posłać, by sam znalazł diamenty. Ale po co, kiedy to ty możesz wykonać całą brudną robotę? Zanim zginiesz, musisz odnaleźć moją własność. Jeśli ci się uda, po prostu wspaniałością cię zabiję. Jeśli zawiedziesz, zginiesz w okrutnych męczarniach. Idziesz tam z Jewgenijem, żeby nie próbować żadnych sztuczek.
Tak.
Słucham, w czym mogę służyć?
Oddawaj diamenty!
Hu, hu.
Co proszę? Jubiler jest naprzeciwko!
Ach, nie rób ze mnie debila! Oddawaj klejnoty!
Jednak dotarłeś do tego, że ja je mam. Gratuluję, koleżko. Myślałeś, że cię nie widziałem, jak je chowałeś? Ha, co za down! Sam zabrałem klejnoty. A tobie podałem jakieś pierwsze lepsze nazwiska. Zabiłeś ich, co? Ha, kretyn! Diamenty miałem przy sobie cały czas. Nie chciałem ich sprzedawać, bo wiedziałem, że kiedyś tu do mnie przyjdziesz. Cały czas byłem przygotowany na starcie z tobą. Teraz, kiedy zginiesz, zostanę sam, spokojną moją fortunę.
Ej ty, przeszukaj te zwłoki. Na pewno klejnoty ma gdzieś w kieszeniach.
Mhm.
Yeah.
O, tutaj są.
Dobra, wracamy do szefa. Tylko bez żadnych sztuczek, kolego. Moje życie jest ważniejsze niż sto innych istnień ludzkich.
Gratuluję, przyjacielu. Zapracowałeś sobie na tradycyjną kulkę w łeb. Proszę szybko, zapraszam.
Ręce do góry!
Psiarnia? A skąd oni tutaj?
O, o, moje oczy! Nic nie widzę!
A! Moje oczy! A!
A, co jest? A, nic nie widzę!
Gdzie jesteście, cwaniaczki? No, no!